Siema, witajcie, tutaj ja, Radojones, a dzisiaj bardzo unikalny film, ponieważ dzisiaj będzie to unboxing telefonu, jakim jest iPhone 15, więc pudełko prezentuje się w taki sposób z boku. Tutaj logo Apple, iPhone i ponownie logo Apple. Tak prezentuje się od spodu to pudełko. Także, dobra, tutaj po prostu trzeba będzie to rozerwać, rozerwane z tej strony i jeszcze z tej strony. Dobra. I teraz <laughs> będzie odpadać. Ok, więc mamy telefon, tak niezbyt dobrze go otworzyłem. No i co? Telefon jest sobie, dobra, to zdejmę. Proszę bardzo. No dobra. Tutaj jest kabelek. O, on jest taki opleciony. Tak, on jest z takiego oplotu zrobiony. Spoko, że to nie jest taka guma, to jest jak w jakichś tam myszkach gamingowych, ogólnie sprzętach gamingowych, prawda? I z dwóch stron jest USB typu C, nie? Że z jednej strony USB-A, z drugiej strony USB typu C, tylko tak. I to jest problem, ponieważ ja nie mam takiej wtyczki, więc będę raczej swojego poprzedniego kabelka <laughs> mimo wszystko używać. Ponieważ najzwyczajniej w świecie nie mam po prostu wtyczki, która ma tam USB typu C, tylko jak już to ma USB typu A. Nie wiem, czy tu gdzieś jest ten taki kluczyk. Tu powinien być gdzieś... O, już widzę ten kluczyk. Tutaj jest ten kluczyk od karty SIM. Dobra, telefon prezentuje się w taki oto właśnie sposób. Tutaj tył. Tutaj aparat, logo Apple. Tak prezentują się z boku. USB typu C właśnie. Także to jest jak najbardziej dobra rzecz w porównaniu do 14, tak? No dobra, więc czas będzie ten telefon po prostu najzwyczajniej w świecie uruchomić. Także ja ten przycisk teraz przytrzymam. No i dobra, zaświeciło się. Jest logo Apple, jak widać. Także poczekajmy, zobaczymy, ile ten telefon się będzie włączać. Mam nadzieję, że szybko, ponieważ jest to jednak telefon za 3000 zł. Ten, co mam aktualnie, za jakieś był 700, jak już, czy tam 800. Telefon, który raczej słaby, bo powiem wow! Dobra, szybko, naprawdę szybko ten telefon się włączył, muszę przyznać. A więc tak, wybieramy oczywiście Polish. Gdzie tutaj będzie, o, polski, dobra. Wybierz kraj lub region. No to Polska, tak. Polska, Polska, gdzie tutaj jest Polska? No, P. P, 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 P. Okej, już jest Peru. Pakistan, dobra, jest Polska. Super, ustawiam język. Także fajnie. Tutaj widać tę dynamiczną wyspę, to nie jest notch jak w iPhone'ie 12, 13, 14 i tak dalej. Wygląd domyślne, średnie, duże.
No mimo wszystko to wszystko dam po prostu domyślne, nie będę chyba tego powiększać, tak. Dalej, szybki start, szukam bliskich urządzeń. Nie mam starego iPhone'a. Okej, no dobra, więc to potrwa kilka minut, aktywowanie iPhone'a. Także timelapsik. Okej, dane i prywatność, więc dalej. Skonfiguruj iPhone'a. Skonfiguruj dla siebie Face ID. Więc ja tutaj sobie już ogarnę Face ID. Dobra, więc Face ID już jest skonfigurowane. Konfiguracja Face ID jest skonfigurowana i utwórz kod iPhone'a. No ja sobie ustawię czterocyfrowy i zaraz ustawię go. No dobra, więc kod już jest. Przenieś aplikację i dane z innego iPhone'a, z Androida. Z Androida mogę przenieść dane ogólnie. Także w sumie spoko by było. Ale dobra, dam nie przenoś niczego. Konto Apple. Nie mam niestety konta Apple. Więc loguję się. I co, poczekamy, ok. Tak, aktualizuj dalej. Zmień lokalizację dalej. iPhone Vita. Proszę bardzo. Także no telefon już jest, jakby już działa. Już mogę z niego korzystać, więc ja tutaj poprzenoszę konta, pologuję się na konta. Będą to płynniejsze nagrania, no i co no. Ogólnie też telefon lepszy, no. iOS, nie oszukujmy się, jest to system lepiej zoptymalizowany od Androida, który nie przycina się tak jak Android i tak dalej. No jednak iPhone'ów jest znacznie mniej niż Androidów. Mimo że ten telefon ma chyba z 5 albo 6 giga RAMu, to on jest tak wydajniejszy niż większość Androidów. No, główna wada to jest jednak 60 Hz, no bo w tej cenie to 120 to minimum, myślę, i to jest słabe. W razie czego proszę pisać pytania w komentarzach. Ja na komentarze prawie zawsze odpisuję, no chyba że to są głupie komentarze, to nie. Także ogólnie to tyle. Dziękuję za oglądanie i to tyle. Nara!